Witam serdecznie, Krystian Śmiałek, fightsport.pl, a ze mną Dalton.
Siema.
Siemaneczko.
Siema.
Słuchaj, no co dzisiaj się działo? Dymy, dymy, dymy.
Bez dymu nie ma ognia, nie?
Ostatnio, cytując twoje słowa, mówiłeś, że w twoich oczach jest napad zniszczenia. Podtrzymujesz to, że to będzie w oktagonie?
A nie widać?
No, po dzisiejszym waszym zadymie to widać, zdecydowanie.
Ja chciałem na spokojnie, nie dał mi słowa do powiedzenia. Jeszcze taki żarcik, że wyszedłem z koleżanką jego, no to olałem to. Sam widziałeś moje ruchy. Żenada.
Ja ogólnie, jak zobaczyłem ogłoszenie twojej walki, później Marka i tak dalej na konferencji pierwszej, nie sądziłem, że doczekamy się czasów, kiedy trzech ochroniarzy was będzie rozdzielało w Mediarumie na ściankach.
No. Przepraszam, ostatnio czterech. Jak mnie wyciągali.
A, no to...
Bo jednego wyrzuciłem, drugiego wyrzuciłem, prawie trzeciego przeszłem, ale czwarty już mnie złapał.
Ale chyba nikt się...
Dlatego się nie udało.
Jesteś chyba pierwszym rywalem Marka Jówko, który aż tak go odpalił.
<laughs> On mnie odpalili.
No, vice versa oczywiście.
Każdy mnie odpalił i teraz jest kombinacja. Tyk tak czeka, bomba czeka. Tutaj taka bomba, że ojej.
Czyli czysta złość, nie ma stresu w ogóle przed jutrem, bo to twój debiut będzie.
A nie widać?
No ja bym się stresował na twoim miejscu, to jest debiut.
A ja nic. Ja mam włącznik i wyłącznik.
A jest, bo to no pierwszy raz byłeś na media treningu, na ceremonii ważenia, stresowałeś się w ogóle?
No nic, nie, w ogóle.
Że masz jakąś psychę mega mocną.
Ulica. Co ty myślałeś?
No słuchaj, ludzie trochę powątpiewają trochę w twoją psychikę, nie?
Tak? Jak miałbym samą psychikę, na to nie weszedłbym. Bo się bałem wszystkiego.
A jak usłyszałeś, że twoim rywalem będzie Marek Jówko, spodziewałeś się, że aż tak cię będzie denerwował?
Po prostu chciałem, kurę, walczyć jak normalny sportowiec. Brać, kurę, każdy sport na sportowo. Ale mnie tak wkurzył, że jest naleśnikiem już.
No to jakbyśmy mieli, wiesz, pomyśleć o jutrzejszej walce, jak ty to widzisz, jak to będzie wyglądało? Krok po kroku.
Ja po prostu chcę jego, kurę, przez 9 minut nawalać, żeby był naleśnikiem.
Czyli nie celujesz w knockout, tylko jednak w punktowanie i znęcanie się nad przeciwnikiem.
Dokładnie.
To trochę...
Bo musi poczuć tak dalej. On nie wie, na co trafił.
A wchodząc... No właśnie, a czy ty...
Gościu mi walnął, kurę, 150 kilo. Nie przyłożył mnie. Drugi gościu, dwumetrowy, walił mi, kurę, ogłuszacze tu. Mnie nie wyłożyło. Mam tu pękniętą kość, tu pękniętą kość, tu pękniętą kość.
A ty wiedziałeś w ogóle...
Nie widzisz, co się dzieje, kurwa, w mojej głowie?
No widzę, masz bliznę.
Komórką mnie napierdalali i skóra odchodziła. Tutaj na nosie, jak wyjebałem z metra na lód, to złamałem sobie, ale nie poszedłem do lekarza. Puszczenki nie mam. Drzewo mi spadło na łeb.
A bierzesz pod uwagę to, że lekarz któregoś z was może nie dopuścić do kontynuacji walki jutro?
Jestem zdrowy, to kurwa jak nie dopuści.
Ale nie, bardziej mi chodzi o to, że wiesz, że ktoś w pierwszej rundzie, załóżmy, uderzysz tak mocno Marka, że będzie miał rozcięty łuk brwiowy i lekarz...
To jest KO.
No to nie będziesz mógł się wtedy poznęcać nad nim tak jak chcesz.
To jego problem, jak chciał chroni głowę.
I co, i wtedy będziesz chciał drugą walkę, żeby jeszcze więcej się z nim bić?
Stary, nie rozumiesz, to jest walka. Tam idą emocje, jestem wolny. Tam mogę to wszystko wyżyć się na walce. Nie rozumiesz?
To co z... Rozumiem.
Jak teraz pokazuję, co będzie z nim. A na walce co będzie? Miazga.
No dobra, no to co będzie z waszym konfliktem po walce? Wy podacie sobie rękę, czy to oktagon tego nie zmieni?
Idzie w waszą stronę, ja idę w waszą stronę.
Czyli nie widzisz <laughs> go jako swojego kolegi w przyszłości.
Stary, nie dobijaj mnie. On jest pedałem. Jeszcze z taką kobietą, to jest świństwo dla federacji. Takie jest moje zdanie.
No dobra, a czy ty wchodząc do Prime MMA spodziewałeś się...
MMA? Jakie MMA?
Prime MMA.
Aha.
Spodziewałeś się, że po pierwsze będziesz miał rywala, z którym zrobicie największe show na konferencji.
Tak? To jest dopiero pierwszy show mój, a zobaczymy co dalej będzie.
A już wasza walka najbardziej grzeje tak naprawdę. No i Arka Tańculi z Tazyn też.
Ja jestem komikiem.
Dalton,
Ja jestem komikiem. Jestem Grinchem. To co ty myślałeś?
wszedłeś do federacji jako debiutant i od razu masz co-main event. To jest mocne.
Ja nie wiem, jak tam kurę nazwy, nie nazwy na mnie, ja mam to gdzieś. Ja robię swoje, ja powiedziałem, jak żołnierz. Zadanie wykonuję.
Okej, no to...
A reszta mnie nie obchodzi.
No dobra. To dzisiaj, bo dzisiaj też widać było, że te rękoczyny z waszej strony były i z jednej, i z drugiej strony. To co Marek dzisiaj, tylko i wyłącznie dzisiaj powiedział, co odpaliło cię kompletnie?
Po prostu mnie nie uważa, nie mogłem dojść do słowa, prosiłem kilka razy. Ja sobie na to nie pozwolę. Ona gadała, Marek gadał, nie przerywałem. Tak czy nie? To jest kurwa normalny dialog normalnych sportowców i ludzi.
Okej. No to muszę jeszcze się zapytać o to, co będzie po tej walce.
Nic. A co może być?
No ludzie się boją o ciebie, że ty przebalujesz te pieniądze.
Jadę na wakacje. Tak? To sobie myślcie co chcecie. Moja sprawa, co ja robię tym pieniędzmi. Może oddam kurwa dla środowiska, czy na inne rzeczy. I dla mnie gówno, i dla mnie się nie liczy pieniądze. Tylko mój charakter i co pokazuję. Jestem wojownikiem.
I liczę na to, że wojownikiem będziesz jutro na walce. Powodzenia.
Całe życie jestem wojownikiem. Ulica mnie nauczyła.